Witajcie kochani, tu Ewa z kanału taroteweni. Dzisiaj zapraszam Was na czytanie, kim będzie mój przyszły partner. Jak sam tytuł wskazuje, jest to czytanie dla ludzi, dla tych z Was, którzy są w tej chwili sami, czekają dopiero na tego kogoś, albo dla tych, którzy kończą swoją relację i spodziewają się, że w ich życiu pojawi się nowy partner. I kochani, dziękuję za subskrypcję, mówię to na początku, żeby wszyscy, którzy chcą oglądać, usłyszeli, więc jeszcze raz dziękuję za subskrypcję, za polubienia. Zapraszam Was, jeżeli Wam się spodoba, abyście pozostali ze mną. A teraz już do pracy i wybieramy spośród trzech kart wybór pierwszy, wybór drugi i wybór trzeci. Jeżeli potrzebujecie, trzy karty razem. Tak to wygląda. I już zaczynamy czytanie od karty pierwszej, od wyboru pierwszego, paź denarów. I sprawdźmy, co tutaj ten paź denarów chce Wam powiedzieć o Waszym przyszłym partnerze. Na pewno będzie to osoba, jeżeli nie młoda wiekiem, to młoda duchem. Ktoś, kto bardzo dba o szczegóły, kto jest skrupulatny, będzie Wam okazywał na pewno szacunek, będzie miał taką dużą wrażliwość na Was, uważność i pilnował tego, żeby wszystko w relacji było porówno, zarówno jeżeli chodzi o sprawy finansowe, jak i sprawy emocjonalne. Tutaj bardzo ważne dla niego jest takie właśnie sprawiedliwe inwestowanie w rodzinę, inwestowanie w związek, porówno. I czego jeszcze możecie się po takim kimś spodziewać? Na pewno lojalności i zaufania. To jest dla niego taką podstawą w relacji, podstawą w związku, więc nie będziecie się mogli obawiać, że gdzieś to wasze zaufanie zawiedzie, że postąpi nieuczciwie w stosunku do Was. Możecie też spodziewać się wsparcia i pomocy. Wtedy, kiedy tej pomocy będziecie potrzebować, na pewno od niego ją otrzymacie, ale to działa w obie strony, bo tutaj jest mowa o tym równym przepływie, więc o tej równej wymianie czegokolwiek i energii, i pieniędzy, więc będzie tak samo oczekiwał od Was tego wsparcia i pomocy, takiego jednakowego zaangażowania. Skąd Przyjdzie ten ktoś. Być może, że to będzie właśnie ktoś z pracy, może jakiś kolega, może ktoś z uczelni. I ta wasza znajomość rozpocznie się przede wszystkim od przyjaźni, właśnie od takiego koleżeństwa. Okaże się, że bardzo dobrze wam się rozmawia i no, zdecydujecie, że może warto pójść krok dalej i zainwestować w taką już poważniejszą relację. Co z tego dla Was wyniknie? Z tego, że taki ktoś pojawi się w Waszym życiu i zostanie Waszym partnerem. Myślę, że Wasze takie skłonności być może do emocjonalnych, do takich duchowych uniesień, do szukania głębi w każdym geście, w każdym zdarzeniu, to będzie teraz dzięki właśnie temu paziowi denarów mogło być trochę ukierunkowane, trochę okiełznane. Marzenia o rodzinie, sposób, w jaki ona miałaby być zbudowana, czy w jaki sposób mogłaby funkcjonować. Tutaj dostaną takich określonych zasad, określonych planów. Także to, co do tej pory było właśnie trochę w takiej przestrzeni, przepraszam, nie zdefiniowanej może do końca, to teraz dzięki właśnie tej osobie, dzięki tej energii pazia denarów zacznie przybierać takie realne kształty, czyli dokładna wizja związku, dokładna wizja relacji tej rodziny i zdobycie waszego zaufania właśnie poprzez tą lojalność, poprzez to wsparcie spowoduje, że poczujecie się bezpieczni, bezpieczne, mocni w tej kreacji, w tej przestrzeni uczuciowej i pewni, że to, co było do tej pory takim pragnieniem i potrzebą serca, możecie z tą osobą sobie po prostu w spokoju realizować. Możecie być pewni, że wasze zamiary spotkają się z akceptacją, z wsparciem i nie pozostaniecie czy sami, same zbudowaniem tej rodziny, tego związku. Także perspektywy przy kimś takim są bardzo obiecujące, bardzo pozytywne i na pewno jest to ktoś, z kim można zostać na dłużej albo na zawsze. I wybór drugi, same takie młode energie, giermek mieczy. I zobaczmy, co ten giermek mieczy reprezentuje jako partner dla Was, kto to będzie i jak z nim Wasze życie może się poukładać. Na pewno jest to ktoś taki bardzo waleczny i on wręcz czuje taką potrzebę walki o wyższe ideały. Może Wam przeszkadzać trochę to, że jest nieufny, taki bardzo czujny i będzie Was na pewno dobrze na początku Waszej znajomości obserwował. Co może Wam imponować? Na pewno taki aktywny umysł. Będzie to ktoś taki sprytny, dowcipny, mający ostry język, bystry. Być może, że będzie Was czasem prowokował do pewnych reakcji i no, musicie tutaj być na takim wyższym levelu, jeżeli chodzi o inteligencję, żeby mógł Was i chciał zaakceptować. Na pewno u niego jest duża zaradność i wręcz granicząca z taką przebiegłością. Będzie czujny i dbający taki o swoje interesy, więc te interesy będą dla niego zawsze istotne. No, chciałoby się też powiedzieć, że mogą być priorytetowe. Trudno mu będzie okazywać uczucia, tak identyfikować się z nimi i dzielić. I tutaj, jeżeli nie potrzebujecie takiej wylewności, serdeczności, to będziecie sobie dobrze z tym radzić, z tą jego cechą charakteru, z tym jego zachowaniem. No i nie będzie Wam to przeszkadzało. Jeżeli jednak będzie potrzeba takiej okazywania większego uczuć, no to tu przy paziu mieczy nie do końca będzie można na to liczyć. Na co szybko będzie reagował, na każdą sytuację, na wszystko, co Was jako związek, jako relacja będzie spotykało, ale również na to, jakie sygnały będziecie W stronę jego wysyłać, jakie słowa będą padać, to na pewno nie będzie to reakcja za jakiś czas, tylko natychmiast będziecie mieli tu jakąś odpowiedź. No oczywiście z poziomu jego inteligencji, z poziomu jego logiki. Takie trzeźwe patrzenie na wszystko i zawsze przygotowanie na najgorsze będzie wskazywać na to, że no, do optymistycznych ta osoba nie będzie należeć. Zawsze będzie przewidywać takie czarne i najgorsze scenariusze, ale za to dzięki temu na wszystko będzie przygotowany. Przede wszystkim najważniejsze, myślę, będzie to, że będziecie mogli liczyć na niego, bo on będzie wiedział, jak właśnie chronić Was, jak chronić swoich bliskich przed jakimś niebezpieczeństwem, przed innymi. Mimo że skąpy w słowach, będzie tutaj pełnił bardzo ważną rolę w relacji, kogoś, kto trzeźwo patrzy na świat, no i potrafi przewidzieć rzeczy, których wy może przewidzieć nie potraficie. Jak to się będzie przekładało na życie wasze z nim? Myślę, że właśnie trochę was tak osadzi w rzeczywistości ta jego logika, ta jego inteligencja każe wam spojrzeć już nie z pozycji takiej naiwności, ufności, wiary do wszystkich, do wszystkiego, czasem beztroski, lekceważenia pewnych sygnałów, na które powinniśmy w życiu zwrócić uwagę, tylko jego postawa sprowokuje Was do zmiany sposobu myślenia na inny niż dotychczas. Spróbujecie jakoś pogodzić może tą waszą żywiołowość, tą taką waszą dziecięcość z tym, co reprezentuje właśnie paź mieczy. No i dzięki temu obudzi się może w was taki zapał do życia i też waszą rolą będzie takie kierowanie się impulsem, wniesienie trochę takiego ożywczego powietrza, takiego ożywczego, intuicyjnego działania do relacji, do związku, bo mimo że karty wskazują, iż w pewien sposób dostosujecie się do jego wibracji, to jednak zachowacie właśnie ten ogień, tą energię, ten zapał, to wy będziecie generować właśnie takie zdarzenia nieprzewidziane, takie zdarzenia, które no, gdzieś tam nie są zaplanowane i dzieją się tak właśnie pod wpływem chwili, pod wpływem jakiejś inspiracji. Myślę, że może to być bardzo ciekawa relacja, połączenie takiego chłodu i ognia, więc wzajemne dopełnienie i no, dosyć taki interesujący, ciekawy związek się szykuje. I wybór trzeci. Wyborem trzecim jest paź pucharów. Same młode energie, naprawdę. Paź pucharów i zobaczymy, co ten paź pucharów może wnieść w Wasze życie. Kochani, więc tak, ten, kto wybrał tą kartę, może spodziewać się w swoim życiu partnera, który ma serce dosłownie na dłoni. To jest ktoś, kto będzie ktoś, kto nie udaje, nie jest sztywny, nie jest leniwy, ma właśnie to serce takie przejrzyste i potrafi dzielić się uczuciami. I to uczucie, którym Was obdarzy, będzie bardzo intensywne. To będzie osoba, która też posiada dar uwodzenia, więc bardzo szybko zdobędzie Waszą uwagę, Wasze uczucia i Wasze zainteresowanie. Poprzez być może flirty, poprzez komplementy dotrze do Was. No i dzięki temu relacja może rozwijać się właśnie bardzo szybko. Jest to też osoba, która żywi miłość do sztuki, więc jeżeli również jesteście na to wrażliwi, to tutaj wspólnie razem będziecie mieli takie własne pole do radości, do kontemplacji, do też spędzania wspólnie czasu. Wspólne zainteresowania Was tutaj mogą połączyć. Jaki to będzie związek? Na pewno oparty na zaufaniu. Na pewno taki, który no, jest pewne, że nie muszę się spodziewać, że dotknie mnie jakaś nielojalność, nieuczciwość, jakaś krzywda. I będzie to ktoś, kto jest gdzieś być może blisko Was, więc jakiś może sąsiad, może jakiś kolega, może przyjaciel, ktoś z Waszego otoczenia. I może być to osoba młoda, ale no niekoniecznie, może po prostu reprezentować właśnie cechy tego pazia. Jeżeli minie już ten pierwszy ogień, ten pierwszy zachwyt, to w waszej relacji zostanie coś takiego, co możemy nazwać takim ciepłym przywiązaniem. Więc też związek rokujący na dłużej, rokujący na przyszłość. Co on wam wniesie do życia, ten ktoś, jak to wasze życie może się z nim ułożyć, potoczyć. No na pewno to wy będziecie osobą, która tak wszystko ogarnia, czyli pilnuje takich codziennych spraw, dba o wypełnienie jakichś dokumentów, dba o sprawy urzędowe i no, trzyma ten poziom, jeżeli chodzi o zadbanie o bezpieczeństwo rodziny, bo tutaj paź mieczy nie do końca może mieć do tego głowę. To właśnie wy, ale też dzięki jego energii, dzięki jego wsparciu będziecie mogli sobie dobrze poradzić właśnie z tym światem zewnętrznym, ale też trochę odpuścić z takiej sztywności być może, z tych takich przekonań o własnej racji, o własnej mądrości i pójść w taką energię żywiołu, w energię ognia i pokazać, że macie temperament, że macie też swoje potrzeby, przestaniecie być może ich się tak bardzo obawiać i je ukrywać i okaże się, że nie do wszystkiego też należy podchodzić właśnie z taką rezerwą i rzeczowo. To może być bardzo taki gorący i namiętny związek, bo jeżeli rzeczywiście zetrą się tutaj dwa takie światy, to przy charakterze, przy osobowości pazia pucharów może to być bardzo, bardzo interesujące. I tarot zapowiada też związek taki pełen ciepła, bezpieczeństwa, gdzie oboje będziecie mogli się w pełni rozwijać, gdzie będziecie się czuć bardzo komfortowo i nie będziecie musieli obawiać się świata, tak że świat nie będzie zagrażał waszej relacji, waszemu związkowi, bo będziecie potrafili zbudować coś bardzo mocnego, bardzo trwałego. I kochani, to tyle, jeżeli chodzi o czytanie, jaki będzie mój przyszły partner, kim będzie mój przyszły partner. Oczywiście jest to czytanie ogólne, więc uprzedzam, podchodźcie z rezerwą, z dystansem. Nie ze wszystkimi musi ono rezonować i to proszę mieć na uwadze. Od tego są oczywiście czytania indywidualne. No cóż, to tyle już na dzisiaj. Dziękuję. Do usłyszenia, do następnego filmu.